Hej wszystkim, z tej strony BertucH, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Limbo. Chyba w poprzednim odcinku powiedziałem, że to jest trzeci, a to jest chyba trzeci teraz. O, dobra. Co takie coś? No, skakuj. Czyli nie możemy skoczyć, musimy mieć to pudełko chyba. Aha. Czyli już jesteśmy kurde w kropce. A nie, trzeba tak zrobić i szybko. No. Szybko. Chyba że tak musimy zrobić teraz. W tą stronę. No chyba w tą stronę musimy. No nie. Tak tego nie zrobimy. Dobra, musieliśmy to przynieść. Teraz mamy tą skrzynkę. Yeah! Teraz możemy sobie wejść na górę. I teraz. Chyba musimy po prostu to uaktywnić sobie. Tylko sobie przeniesiemy trochę tak, tą skrzynkę. Aha. No i oczywiście musimy przesunąć tą skrzynkę. Dobra, jeszcze raz. Dobra, jest gites. Teraz pewnie jak spadniemy, to się zabijemy. A, boję się Tarzanie, panie. No. No i kurde, złamałem sobie kark. No nie. Od tego momentu. Dobra, przeskoczyłem. Teraz to trzeba zrobić. Nie, znowu mamy tę piłę. Dobra, szybko. No kurde, już się teraz nie uda. A, bo musimy te dwa pudełka dać. Nie, kurde. No, wiem, skaczesz. Dobra, szybko. O, no nie. Bo musimy teraz to jedno pudełko na to drugie dać.
Nie, kurde. Inaczej trzeba to zrobić. Trzeba tamto jako pierwsze wziąć. Tak? Nie. Nie. Trzeba trochę z opóźnieniem to zrobić. Nie, kurde, ja musiałem tam przyjść. Dobra, jakoś się to załatwi. Nie, nie wyszło. O, z jakim odstępem czasu trzeba to zrobić? No, może to trzeba tak. No kurde, idź mi to. Dawaj. Dobra, teraz, no nie. Nie wyszło. Chyba udało się. Trzeba to było mieć naprawdę dobrze wytimingowane. Najpierw omijaliśmy pierwsze, potem drugie. Musieliśmy włączyć. Co to było? Czym ty jesteś? No to pewnie zginiemy. Już pewnie mamy tego. Dobra, lepiej się tutaj nie zapuszczać, nawet jeżeli to będzie sekret. Bo tak większość sekretów pominąłem. A więc wbijamy tutaj sobie i teraz tutaj. Aha, teraz mamy jakąś ważkę. Ważkę G. Dawaj ważkę G. Dawaj ważkę G. A może trzeba po prostu... O właśnie. Dawaj. No kurde. Co trzeba tutaj zrobić teraz? No panie. No to za wcześnie tutaj przychodzisz. Dobra, on musi tutaj nam tą głowę opuścić. O, wredna menda. Dobra.
Jeszcze raz. I hop. Dobra, jest gites. No niestety, ale noga się odłupie. Trochę to straszne. No cóż, ktoś się musi poświęcić dla nas. Aha. Czyli tutaj chyba potrzebujemy tego. Czyli tej skrzynki. Jeżeli tylko on raczy mi tutaj to wziąć. Co teraz? No to nie zdało się przecież. Może tutaj coś jest? Aha. Czy tutaj nie doskoczymy? A co jeżeli możemy tutaj sobie po tej drabinie wejść? Powiedziałem po drabinie wejść. No właśnie, możemy sobie po drabinie wejść. No kurde, i możemy sobie spaść na głupi łeb. Patrz jak wija po tej drabinie szybko. Tutaj pewnie będziemy musieli coś przenieść. Okej, szybko. Jakaś opona. Ba, szybko. No dawaj. Ty frajerze. Czy to też trzeba to wytimingować? Dobra. Tak. Tak, tak, hopa. No nie. No kurde. Dlaczego ty to w to wszystko nie przesuwasz?
Dobra, idziemy szybko. Szup. No kurde, no i czemu ty skakujesz, frajerze? Chyba to trzeba będzie przesunąć. Aha, tego nie trzeba będzie przesunąć. Dobra, udało mi się. Cały czas za szybko to przesuwałem, to drugie. Teraz gdzie to mamy? Aha. Teraz musimy to ustawić. No właśnie, to musimy ustawić. O, no nie, teraz nas zgniotło. Która jest. O, dobra. Na szczęście tutaj się odwracamy. Hop. Ta, brawo, kurde. Coś to zrobił, Klausie. Dobra, teraz trzeba iść tutaj, dalej, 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 kurczę, dziecko gadżeta. No, czemu na to wskakujesz? No dalej, to kurde, bierz. No, dobra, tak się to nie uda. Trzeba z tej strony. Nie. Dobra, teraz trzeba tak zrobić. Dobra. Ej, dawaj, no kurde, pan. Dobra, czyli znowu tutaj trzeba momentum dać. No nie zatrzymuj się. O, idziemy szybko, szybko. Dobra, jest gites. Dawaj. No kurde, co jest? Dobra, chyba to zaciąłem. Nie złaź stąd. Dobra, szybko. Dobra, jest gites. Udało się. Zajęło mi to tylko, kurczę, nie wiem, 20 minut około. Czyli zbyt dużo.
Dobra, co teraz tutaj może? Aha, dobra. Jeśli to musimy chyba tutaj dać. Teraz tutaj sobie możemy wskoczyć. Aha. Ej, panie, co jest? No nie. Dobra, musimy to wtedy w taki sposób zrobić. <clears throat> Teraz my musimy się szarpnąć na windę. Dobra, teraz trzeba chyba przejść... Nie. Tak to nie wskoczymy wtedy tutaj. Musimy sobie przejść tutaj. Chyba. No tak. No, teraz mam takie coś. Aha. Czyli musimy to zrobić w ten sposób. Aha. Ej, załatwione. Chyba jednak nie. Czy chyba potrzebujemy tego? Nie wiem. Aha, dobra. Cześć, to tak trzeba zrobić. A tutaj się przegłówkuje. A. Aha. Trzeba wziąć jednak tam tą drugą skrzynkę. Hop, hop, hop. Ile mamy już w ogóle tych checkpointów? No to mamy. Widzę, że już kurde mi tutaj skoczył frajer. No, myślę, że tak. Kurde, frajerze. No i sobie złamał nogi. Jak mogłeś? Dobra, teraz się powinno udać. Teraz mam skrzyneczkę i ta skrzyneczka wystarczyła. Co to jest? Aha. No tak.
Szybko. Ej, no to za szybko idzie. O, szybko. No kurde, dawaj. No jaki frajer. Okej, udało się. Teraz, żeby się tutaj nie zsunąć. Dobra, udało się. Aha, teraz chyba przesyłałem wszystko. Teraz ta kładka się powinna uruchomić. Ta kładka się powinna uruchomić, powiedziałem. Aha, tutaj możemy sobie przejść. A, czy tak tego nie zrobimy? Aha. Czyli musimy to zrobić w taki sposób jakoś? Nie. Czyli chyba musimy to po prostu wziąć i... A dajmy to tutaj. Aha. Ej. Zobaczcie, całą szynę tutaj robi. Aha, to zaraz tutaj nie wejdziemy. Tutaj wejdziemy. I tylko on raczy mi tutaj przejść. Dobra, udało się. Musiałem tam po środku dać tą skrzynkę. O kurde, teraz. O nie.
Łańcuch. Aha, dobra, odcięło mi głowę. A może jakbym teraz zrobił to w ten sposób? To bym wziął tak. No i kurde, bym sobie odciął głowę znowu. Tylko trzeba wziąć tak. Ha, no to musimy wziąć tak, żeby na ten łańcuch przejść. I ho. Dobra. No i oczywiście musimy z niego zejść, z tego łańcucha. No i kurde, dlaczego on wskakuje mi na tą piłę? Dobra, tą zagadkę zrobimy jeszcze i zakończymy ten odcinek. Jeżeli tylko on będzie chciał mi tutaj to na to pozwolić. Dobra. Nic nie klika. Aha, to jest takie, ten, uaktywnione. Dobra. A stąd będzie trzeba wskoczyć na ten drugi łańcuch. To mi się kojarzy z tym miejscem w Dark Soulsie. Gdzie był taka wieża archiwów. Taki też dźwięk był, jak były te meduzy. Dobra, miałem zakończyć ten odcinek, ale niech będzie trochę dłuższy. Dobra, czyżbyśmy mieli to wziąć tutaj? O Jezus! Dobra, tutaj nam ta kula przyszła. Okej, musimy teraz przejść sobie tylko... Dobra, nie wyszło. Dobra, udało się. W takim razie dojdę do kolejnego checkpointa i przejdziemy do kolejnego odcinka. Więc mam nadzieję, że wam podobało. Zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek, co tam jeszcze chcecie. Tak więc do usłyszenia i na razie.